Siematką też czwarty odcinek z Minecraft Bety jeden trzy.
No, to wjeżdżamy. No i w tym odcinku Kamper będzie robił to, co wam zaraz powiem.
Jeb go cegłą.
A ja będę robił yy, tego. No, jak to się nazywa? Jak to się zwie? Magazyn. To ja idę robić magazyn.
Znalazłem glinę i lawę, a tam, tam, tam daleko, tam, tam, tam na tamtej.
A Kamper, co ty będziesz robił?
Zmieniał dywanik i robił taki jakby piecyk. Taki, no, kominek taki. Nie to.
Dobra.
Ale mięso. O Boże. Albo rzeźnia. <laughs> Hehe.
Ha, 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 ha. No nie, będę ręką musiał kopać dirt.
I dobrze ci tak. Właśnie ja znalazłem spawner. Hehe, zombie. To nieprzydatny jest, bo piórka lecą. A tak czy inaczej tak nie jest przydatny, bo expa nie ma nic.
Tak czy inaczej mógłby być z tego. Yy, szkieletów.
No, o, to by się przydało. O, mam bardzo dużo strzał w ogóle, bo sobie ostatnio craftowałem. Za, za jedno ułożenie to jest cztery strzały, to jest fajne właśnie.
Fajnie, fajnie.
Pół godziny będę rąbał to drewno, no nie wierzę.
Co się dzieje?
Mieczem.
A, bo to tak tu będzie... Ojejojk.
Później pójdziemy do koki, jak skończę. Dam. Zmieniam design tego. Jak się nazywa? Dywanu. Czemu ja tam nie spadam? O, dobra.
Oj, tam z węglem. I cała podłoga...
Mam ci przynieść czarną wełnę, czy ty nie potrzebujesz?
I cała podłoga ma być zielona.
Nie, to jakiś tu fajny wzorek zrób.
A tak, a, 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 to wiem jak. Tylko zaraz muszę tylko pomyśleć minutę. To może...
Nie tu.
Dobra. Oj. No nie, no wszystko się popsuło.
A będę miał teraz tą slabów.
A ty mi pomożesz, jak tam skończysz?
O, jest dywanik. Powiększony nawet.
A ty mi pomożesz, jak tam skończysz?
A. Jo.
Czy będziesz tylko kamerował mnie? Koka Murzyna, który robi.
Nie będę ci kamerował.
Do Kamper dowiedział się bardzo, bardzo, bardzo.
Potrzebny nam piasek do czegoś?
Kamper, pochwal się, czego się dowiedziałeś.
Nie będę się niczym chwalił.
No i dobrze.
Serio ci mówię, nie będę się tym chwalił. Spadaj ode mnie. Jo, idę sobie siekierę zrobić. Jezus. Myślałem, że te drewno to siema deski.
A wiesz, co mam faj, fajną wrzutę?
Nie tu, tu.
Wiesz, jaką mam fajną wrzutę?
Się zamyśliłem.
Ej, mam fajną wrzutę.
Dobra.
Naprawdę mam fajną wrzutę.
Żółte P.
Nie. Ty masz komputer z dirtu. Ha, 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 to bardzo śmieszne. <laughs>
Nie, bo strawy. No i kilofa zrobiłem, no nie wiesz. O, chcesz może kilof? O, już trzeci. Już teraz zrobiłem kilofa.
Ej, no przyda mi się kilof. Ej, to weź mi tam rzuć na dół.
Dobra.
To tego wezmę. Bo mi się przyda, bo mi się już kończy.
Dobrze, że nie zmarnowałem kobla. Deski, po co mi deski?
Klatę, plecy, barki, zio.
A, fajny widok.
Klatę, plecy, barki. Od tego są ciężarki.
Dobra, robimy. Nie ma. What the fuck? <laughs> Co to jest?
Od razu przypomnę, że serwer jest dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc każdy...
<laughs> Jaka reklama?
No, trzeba na samym początku odcinku, żeby ludzie wbijali serwer non-premium, więc gracze z non-premium mogą sobie wbić i sobie pograć na serwerze Survival. I P wam podam V dwa.
Właśnie ma... Nie wiem, czy nie zmienić tego survivalu. Na Survival Games.
Jeżeli chcecie Survival Games, a tego jest naprawdę mało.
Pizdu. Yy, znaczy mało, no.
W sumie też jest mało tego, ale też już są serwery Survival Games amerykańskie, angielskie, niemieckie.
No ale polskich tak dużo nie ma. Ja znam polskie tylko dwa, ale nie wiem.
No właśnie. Ale w każdym więcej jest człowiek.
No wiem, ale ja tylko, ja powiedziałem, że ja tylko znam dwa.
Są serwery, są serwery Survival Games, Survival. Gr-, grałem na taki, znaczy sorry, grałem. Yy, to jest takie coś, że masz norm-, ci co chcą, to mogą sobie grać normalny survival i tak dalej.
Oj, mi się stąd slaby skończyły.
A inni mogą sobie na przykład grać Survival Games.
Niby jak?
No jest taki plugin, że mają normalnie...
No wiem, tylko że on się czasami gryzie.
Mają...
No i dobra, pieprzyć. Gadamy o serii. O, chestplate, hehe. O, są slaby, fajnie.
Oj, zabrakło mi praktycznie połowę.
O.
Oj, ciemno. O nie, nie ma potworów.
No, bo noc jest. Czemu? Coś ty, coś ty żeś zrobił?
Nie wiem. Ej, miałeś rzucić mi ten kilof.
Zaraz to zrobię. <gasps> Nie starczy mi.
Oj, źle.
O fu. Nie starczyło mi koka.
Kogo ci nie starczyło?
A glina jest tak, kurde, cenna. Tak ją trudno znaleźć, że, że nie, nie chce mi się szukać znowu.
Bardziej niż złoto. Zło... Że złoto się chowa.
To będzie netherrack, jak pójdziemy do piekła. Ale taki będzie fajny kominek.
Właśnie, a gdzie zrobimy nether? Też będzie trzeba jakieś fajne...
Hmm. Gdzieś na dole może.
Też... No właśnie, też będzie trzeba jakieś fajne miejsce na, na ten znaleźć.
No, zrobimy taki, jak Minecraft Polska mówił o tym. Taki wiesz. Taki fajny taki.
Wiem, ja, te, ja takie umiem robić.
Dobra, idę, bo cegieł nie mam.
Więc to mogę robić bez projektu.
Ja też. No nie trzeba projektu żadnego.
Mówisz?
O, chyba mi Fraps zmienia na ten. Na...
Na drugi klip, bo lagi mam. Czy na drugi plik, o. I już się skończyły lagi. Eee, coś miałem zrobić? O, mi kilo wpada już. Co jest? Nie mogę trafić w drzwi. Ciemno, denerwuje mnie to.
Oj.
I na sto procent nic nie widzicie. Nie no, widzicie coś.
Ej, to może postaw pochodnie.
Czemu ty mówisz jak Iwona? Ej, to może postaw pochodnie. Zero, kurde.
No to nie będę...
Iwona ma więcej emocji w głosie.
<laughs> No to... No to jak ja mam mówić? Hm.
Normalnie, nie. Ej, może postaw pochodnie.
Się ubrał się. Rzucaj. Kilo.
Kiedy dywan?
Creeper za tobą idzie.
Aaaa! Gdzie?
Strzelaj w niego. O tu. Czekaj.
Nie widzę go. Nie, nie bij go, bo ci wybuchnie.
Nie ma go. Poszedł se. Pa, on patrz. Nie wychudź, nie wychudź, nie wychudź, nie wychudź.
Oj.
Idzie do ciebie. Ty go walnę i będę uciekał, a ty go strzelaj.
No dobra. Dobra.
Fuck! No co?
Koka!
Jeszcze drugi walnął. To to się zalepi.
Masz to lepiej teraz. Masz ten kill off.
Bo w nocy takie nagrywanie. I, i co?
No, masz ten kill off.
I, nie, nie grawlu nie ma, no i droga się popsuła. Idzie do mnie zombie.
Jak cię leje. Wiesz, że zapomniałeś tego armoru?
I w dupie to mam.
Jak tu ciemno.
W dupie to mam.
Weź, trzeba oświetlić to. Się straszyłem.
Cały mój projekt poszedł się jeby. No. He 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 he. Tru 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 majtki z drutu, łe.
Jak?
Ej, nie dałeś mi tego kilofa.
Boję się tu chodzić teraz, nic nie widzę.
Ej, ty miałeś wziąć...
Tu chodzi coś, czy tu nic nie chodzi?
Miałeś wziąć mi kilof, skończyło się na tym, że nie wziąłeś mi kilofa.
Rzuciłem ci. Ja ty sobie poszedł, nie chciałeś tego.
Ciekawe gdzie. No.
Co wziąłem?
Hm, no. Bo chciałem ci powiedzieć, że cię zaraz zabiję coś.
Ja był kilofem. Masz.
Dzięki.
Wsys- Wsysnął nogami.
Wsysu, wsysu, wsysu.
Ej, to mój tekst.
Już prawo autorskie sobie daj na to.
Wsysu, wsysu jak, jak ten, jak odkurzacz. No i co ty zrobiłeś z tą ścieżką? Ile tu ci creeperów wybuchło?
No dwa.
Aha.
<laughs> Ej, weź od razu, zrób od razu lemon daj.
Idę na farmę.
Tak.
I lemon daj. Nie ma cytrynowego, jest tylko ten, zielona jasna lime.
No, no ten...
O, creeper. Yep.
Lemon. Lemon, no nie. Gdzieś blisko.
<laughs> Drugi! <laughs>
Wystarczy tych emocji.
Świnia!
Ale no nie obrażam.
Ja się tu chowam.
Co ty płaczesz? Co to było?
Nie.
Co to było? Ja się tu chowam. <laughs>
Ty byś widział, co tu się stało, też byś płakał.
Mordor.
Ja nie będę, nie chcę się tego reperować teraz. Tyle to robiliśmy po tego, przy, poza odcinkiem. No i pająka słyszę. Dobrze, że się zabunkrowałem.
Co robiliśmy takiego?
No robisz tą ścieżkę, nie? Znaczy ty robiłeś.
No.
Że, że trzeba, jeszcze dirta trzeba wziąć. Od nowa wszystko, weź, nie wyjdź stąd. Ale mam trzciny.
Idę, wiesz co, zdisuję Minecrafta. Jakim cudem może się popsuć kilof? W życiach. A i mogę mówić jeszcze o serwerze trochę.
Nie.
Bo...
Ludzie mnie oglądają, tych, żeby jakiś serwer gadać. Weź pieprz serwer.
O naszym. Chodzi o, o, na, o nasz serwer. Chodzi o to...
Co tu ktoś niszczy?
Nie da mi powiedzieć, no. No nie da, no, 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 no nie da, no.
O, pajączek. Pajączek.
Chodzi o to, że możemy y, drugą mapę, tą survival, zrobić jako mapkę ze Skyrima.
Pieprzysz. Ta.
Więc jeżeli y, następną mapą,
Godosz. Jest, idzie do mnie. Dostałem. Koka, jestem otoczony.
jeżeli,
O, jeszcze owca! To jest, oni się złożyli na mnie.
jeżeli, no kurwa! <laughs> Jak mnie denerwuje! Jeżeli następną mapą ma być survival, y, survival, no ma być y, taka mapa jak ze Skyrima, możecie sobie ją wygoogle, wygooglować.
Robię podkop.
Y, to możecie pisać mi na, pisać w komentarzach u mnie, czy
Już! Taki lag był, weź się chcesz.
u mnie, czy u Kampera. Możecie pisać y, w komentarzach coś, czy chcecie.
Uciekamy! Aaaa! Jezus, ile tego jest gówna!
Nie da mi powiedzieć.
Boże! A, jaki mordor! A, uciekam stąd!
To weź rób to po cichu. To powiem szybko.
Jaki mordor!
No nie, no, no nie da mi powiedzieć.
Nie ma strzału! Hehe. Ja mam miecz, zapomniałem. Idź mi stąd, pedale głupi!
Ale... Daj mi powiedzieć, no co to jest?
Nie dam ci powiedzieć.
To jest odnośnie serwera dla graczy z naszego serwera, bo nie gracze nasze, serwera naszego nas oglądają.
No gadaj, boż. A co ja robię przecież?
No i chodzi o to, że następną mapą może być Survival Games, czyli to będzie zero survivalu, tylko będzie normalny Survival Games. Lub też może być, tak jak już mówiłem wcześniej, może to być Survival, ale to będzie mapa ze Skyrima, więc to może być dużo fajniejsze według mnie.
Jaki mord. A ta mapa ze Skyrima to jest taka duża mapa, czy to jest taki, taki mały kwadrat jakiś taki Skyrimowy?
No ale jak już Co? Jaki kwadrat Skyrim?
I wszystko znikło.
Jaki kwadrat Skyrimowi? Skyrimowy, łe. C pieprze.
To, że kawałek, kawałek tylko będzie tego, tej mapy, a dalej to już zwykła mapa.
No właśnie nie. Tu cała mapa taka.
A, to może być ciekawe.
No właśnie.
Boże, jak to... No i creeper.
I możemy wgrać na przykład taki tekstur pack na serwer, co od razu jak się wchodzi, to masz tekstur packa, jest taki plugin.
Nie wierzę. Jakie lagi Koka!
O lol.
Creeper wybuchnie przez ciebie.
Właśnie wiem, mnie też coś lagło. No tak to jest, jak się ściąga dwadzieścia pornosów tysięcy dziennie. Pajojająk.
To muszę być ostrożny, to nie wiadomo, co się stanie.
Wiesz, jak ja kiedyś mówiłem na Creepera? Zielony zombie. Łe. <laughs> Zielony zombie. Zielony zombie. Ale to jest witość. Ja mam dwanaście święcotych, świec, świecących dyni. Lol. Myślałem, że mam tego dużo mniej.
Lepiej tu nie iść na farmę. Nie radzę.
Bo się zdenerwuję?
Mhm.
Coś ty tam zrobił.
Nic, nic. Pam, pam, pam. Masz może dirt?
Pam para pam pam mam. Że musiałbym tam pójść.
To weź mi zarzuć.
Ty pan chce tem mnie bić? Ale fart, mam tylko trzy H P. Dobra, nie mówię nic. A nie, mam mięsko. A już mam full, chyba. Nie.
O.
Jeden pająk mnie popchnął.
Dziura jak za pięć creeperów. To był tylko jeden.
Ty, on mnie uderzył!
Co za moc.
Ten pająk mnie bije! A tu lama! Ja mu zaufałem!
Ciebie. O, mam skypa. Widzę, że ktoś napisał do mnie.
To później sprawdzisz, bo do mnie też ktoś nie...
O, no, gra... <gasps> Mam gravela.
Daj mi.
A co? Po co? Ja też muszę ścieżkę załatać. Co za pieprzone creepery.
A ty. Ja nie obrażam.
Po co ja tu przyszedłem?
Nagrać to, co zrobiłem. Weź skrzy-, Ej, czekaj, czekaj!
Miałem dirta wziąć, dawaj.
Masz to i masz to. I zrób skrzynię. Ej, czekaj! I masz to.
Nie.
Zrób lemon daj. Przecież tu przyjdziesz.
Lemon daj. Lime.
Lime daj. Już, już, już! Oj, dziura. Wiesz, jak fajnie się mówi, jak Iwona?
Nie wiem, czy... No nie wiem, czy to jest poprawna wymowa lime, ale ja no to mówię lime.
Lime. Lime D E.
Lamisz. To jest jeden, jedna noc minęła, czy ile już nagrywamy?
Lime D E.
Jedna dzień, jeden noc? Lol, to długo już.
Kamper, widzowie chcą długie odcinki, bo wtedy
Nikt mi nie powiedział, fajny odcinek, Kamper, że fajnie, że robisz tak długie odcinki. Nikt mi nie napisał. Czemu nikt mi nie napisał, że, ro... że fajnie, że robisz długie odcinki? Może one chcą właśnie pięciominutowe odcinki.
to by było...
No a skąd może wiedzieć, że nie chcą pięciominutowych odcinków?
No to niech napiszą, czy chcą długie odcinki, czy chcą pięciominutowe odcinki.
Nie, nie pięciu, tylko dziesięciu.
No czego, jak mówię, że pięcio może być, no to pięcio dawaj. Pięciominutowe odcinki. To możemy pokazać, co zrobiliśmy na serii.
To codziennie po dwa odcinki.
Cs. Part jeden.
Ile ma tych skrzyń zrobić?
Dużo. Zrób tak za dwadzieścia.
No mi tyle, tyle nie starczy, starczy na siedem. Co ty co drewno wziąłeś?
Serio?
O, tu jest drewno jeszcze.
Potrzebny nam ten węgiel.
Mm, tak. A co, chcesz kopać? Jak się nie chce, to nie kop.
Po drodze mam.
Koka, robimy cięcie i pra- sprawdzamy, ile to już trwa.
Nie, już prawie koniec. Więc...
Znaczy, muszę naprawić tą ścieżkę, bo nie wytrzymię.
I to ode mnie też mógł, mógłbyś łatnąć.
<laughs> Krowa na drzewie.
T D K R P K. Jej fundamentem wiara.
Koka, cicho bądź.
No dobra.
A, się różowy robię.
Jaki?
<laughs> Różowy. O, ja niszczę sobie zbroję.
What? Czego się robisz różowy?
Bo dostaję obrażenia. Masz tego. Masz koszulkę.
Dziwnie pamięć. Wreszcie mi to przyniósł.
Ja go koszulkę.
Jak
Spadła.
Ej, zrobiłeś te lime dye?
A, było mówić. Zapomniałem. Masz skrzynię, bo zapomnę ci oddać później.
Jep, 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 jep.
Czekaj, ja tu może załatam jeszcze troszeczkę.
Ja, ja, to, ja to może mam crafting, to ja go to postawię.
Jak będę skakał, będę szybciej chodził. Potwierdzono dermatologicznie. Okna.
Bo ja wiesz, jak klikam?
No i co, że co mi to powiedzieć, że klikasz?
Człowiek czy mapet? Wybieraj. Bo wpierdol.
Człowiek.
No wybrałem mapeta. Fuck.
Będę cię bawił jak Kermit. Hehe.
Co?
<laughs> Lol.
<laughs> LOL.
No pety mi się przypomniało.
Będę się bawił jak Kermit. Ej, jak masz na imię? No Kermit, no no. No no. Świnka Momo.
Tak o było jakoś?
Ej, no weź ogarnij szybciej, rób to.
Nie wiem. Może tak o ładny.
Sponsor mi tape.
Wtedy to, tako, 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 tako i tak.
Tak nie. Dobra.
O, jest git i tak będzie tutaj trzeba grafla dać. Jeszcze mi dirta zostało czternaście, e, trzynaście, to ja pierwszy.
Puf i...
O, nie ma. Nie, bo dirt się... A to, co przed chwilą tu nie, nie było.
Oj, oj, oj. Coś to, coś to za lag był.
Nie wiem, to jest dziwny świat.
Teraz trzeba całą tylko górę wykopać i będzie skończone. Wyobraź sobie, że to jest już czwarty odcinek. Czy ty o tym wiesz?
Tak, bo śpiewałem, znaczy krzyczałem na początku.
Ej, czy, ciekawe, czy ten... Czy Husiek wie, że, że ma własny kanał YouTube?
<laughs> No.
Bo ja osobiście dowiedziałem się dopiero wczoraj.
No ja się dowiedziałem kilka dni temu. Daję tu łapkę w górę, a tu mi wyświetla, że ja mam jakiś kanał. No what the fuck. No, robią mi jakieś kanały, no nic o tym nie wiem.
Też nie wiedziałem. Właśnie też nie wiedziałem, o co chodzi na samym początku. Dopiero przeczytałem tego w internecie. Się okazało, że mamy własny kanał YouTube i można tam filmiki rzucać.
No lol, nie? Śmiechowo było.
No. Myślę?
Śmieciarki przeszły, nie wiem czemu.
W sensie bardzo cieszę, że mam własny kanał YouTube.
No też. Przecież można mieć widzów i w ogóle.
No i wyświetlenia.
No, no właśnie, i łapki w ogóle.
Wszystko.
Komentarze.
Może, o, można chyba pisać, mogą ci pisać komentarze ludzie, chyba tak mi się wydaje.
O. Fazowe to jest jakieś.
No, skończy mi się kilof. To jest ty, co sobie zrobię.
Ten, co ja ci dałem?
No.
Nie trafiłem.
Człowiek czy mapet? Wybieraj. And.
Nie będę już tego powtarzał.
Powiedz, nie każ mi wybierać.
Nie każ mi wybierać.
Mieliśmy coś powiedzieć widzom, ale ja zapomniałem, co mieliśmy powiedzieć widzom, ja wiem, co mieliśmy im powiedzieć.
A nie. Po co ja tu przelazłem? Aha, po tego. Po Lime Day. Ej.
A jeżeli oglądają nas ci, co wcześniej zostali na poprzednim serwerze zbanowani, za...
Jakim poprzednim?
na pierwszej edycji serwera zostali zbanowani, to już mogą wchodzić, bo jeszcze nie mają bana.
Co?
Znaczy już nie mają bana. Bo wszystkie zostaliśmy odbanowani, więc... Wiecie.
Trzeba napieprzeć w tą myszkę, boż.
Kto?
Piękny kolor. No ja muszę napieprzać w tą myszkę, żeby było osiemnaście lime wool. Piękny kolor, no. Nie, nie powiecie mi, że nie.
Ja ci dałem...
Lubię zielony.
Ja ci...
No! Zapomniałem chyba. No, trzeba klamkę. W klamkę. W sumie to już tak nie widać, że to takie zniszczone jest. Ja mi się ekran trzęsie.
Ała!
Nie, no to jeżeli ci, co nas oglądają pierwszy raz i chcą zobaczyć serwer, wbić sobie, pograć z nami, to I P będziecie mieli w opisie lub może się w tym miejscu pojawić, jeżeli nie zapomnę o tym.
Dobra. Ja zapomnę, więc ja będę miał w opisie.
Tak mało? To jest za mało.
Tak. No tyle mi dałeś. Znaczy, no, tyle było, znaczy.
O kurde. No i zobacz, jak mało zabrakło.
Chcesz kilofa? To masz.
Mam kilof dopiero. He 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 he, bar.
Ciekawe, na ile wystarczy.
Już nie muszę kopać, bo... Ej, masz, pomóż. Masz jedynego staka. Ej, weź kop. Ej, no źle! No źle!
Aha!
Weź to teraz wykop. Pa, kopię.
Nie widzę, jak kopiesz, lol. Tak znika powoli, jaki speedhack. Nie ogarniam cię. To nie skacze, ten...
Ten za okto, hop, hop, hop.
Co?
Nic, nic. <laughs> Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Oj. Jep.
Pomysł.
Jep.
Co to było? Świnia. O, dzień, noc się robi. To trwa jakieś też trzydzieści minut czy coś. Chyba, mi się tak wydaje, ale... Wydawa to się wszystko może. Czemu są trzy koble, a to są dwa koble? Są dwa koble, a to są dwa, trzy koble.
A, o tu trzeba zniszczyć.
Są trzy.
Oj.
Dwa, dwa, trzy, trzy. Lol.
Tu jest inaczej, bo tu jest wejście.
Aha.
Rób tam dalej.
O.
Nie no.
Robię takie pochodnie czy bez?
Bez, przecież jest światło już.
Dobra. To weź to usuń, bo mi się nie chce.
No kurde, pochodnić się nie chce. No nie wierzę.
<laughs>
Ej, no to we, weźcie to, nie, bo mi się nie chce.
Jak mi się tnie.
Jep, jep. Czy tu nie będzie nic? Jep.
Boż.
Nie, ale, ale co mnie tam pochodzi? Piwo, piwo się wylało. Piwo, piwo się wylało.
Skąd ty tyle skrzyń miałeś? Tyle drewna mieć?
Zrobiłem. Ja mam jeszcze, ja mam jeszcze stak czterdzieści sześć, człeniu.
To tutaj trzeba. Skrzyń? Czy drewno?
Nie, drewno.
To tu jeszcze trzeba, tu gdzie skaczę se. Se skaczę se. Ładnie nawet widać takie drewno i limonkowe. No dobra.
Ej, pozdrawiamy Andrzeja.
Więc napiszcie w komentarzach.
Pozdrawiamy Andrzeja ze Świdnika.
Ja go nie pozdrawiam, to jest frajer jakiś pewnie. Nawet go nie znam, dobra, nie wyzywam. Ej, strzelam do ciebie ktoś.
Naprawdę?
A?
Pa, od góry. O kurwa.
<laughs> Dostał.
Po co zrobię? Paki H.
Gdzie on jest?
Nikt nie będzie widział, że coś tu.
A tu jest.
Ja zrobię. Jak go biję? Jakie P V P?
Jaki haker? Jaki haker? Wbił na górę. Bana masz, człowieku. Jak tam cheaty? <laughs> A wiesz co? Ostatnio banowałem gościa, nie?
Nie, y, tak. No i?
Znaczy nie zbanowałem go. Ja ci mówię, jak tam cheaty, nie? On do mnie... Że tego, ja, ja tam do niego, no, że on ma cheaty, nie? A on do mnie, nie mam. Ja mówię, że masz, bo widziałem, on, on, on się przyznał, no. Powiedział, że dobra, mam. Lol, pierwsza osoba, która się przyznała.
Nie pierwsza, uwierz mi. Jak, jak ja powiedziałem jedną osobę wsadziłem do tego więzienia, to oni, e, Koka, weź mnie wsadź mnie, e, Koka, weź mnie wsadź, wsadź do więzienia, bo ja miałem X-raya, takie coś do mnie.
Różowy celownik. <laughs> Ale się przyznał za... Za to, że ja go powiedziałem, a on się sam przyznał. No to dobry ten gościu, sam się przyznał.
Właśnie przyznał się też mi gościo.
Ale sam?
No sam, on do mnie, ko napisał do mnie takie coś, Koka, wsadź mnie do więzienia, bo ja mam X-raya.
Lol. Bo wyrzuty sumienia miał gość.
Ej, no trzech brakuje, no no nie, no no. No to jakieś...
To trzeba iść, po, przecież tyle kaktusów mamy, trzeba ich przetopić jednego, jednego czy tam dwa kaktusy.
Ja mam trzy kaktusy akurat.
Dobra, w nas... po odcinku to zrobimy.
No dobra, to kończymy odcinek, czy jak?
Chodź. No ale na górze. Szybko, bo tu potwory są.
Czekaj, zniszczę crafting.
Świnia.
Niszczę crafting.
Za tobą.
Jep. O, ty jak padła jak kundel.
Idziesz?
Mam pomysł. Oj, źle. Oj, dobra. Jep, jep. Dobra, idę. O, zombie.
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz spałem w tym łóżku. Trzeba te skrzynie wziąć.
Kliknąłem lekko strzałkę w lewo i po prostu minąłem zombie. Znaczy w prawo, sorry. Idę sobie, idę.
A właśnie.
Puch.
<clears throat> Po odcinku muszę jeszcze iść na wyprawę po glinę poszukać. Trzeba to dokończyć.
No dobra.
Glinę się ciężko szuka.
Y... Tam mamy ładną lawę.
Tu trzeba iść do... Net... O, źle zrobiłem.
Trzeba się diamentowy kilof, żeby obsydian. O, ale świtaśna podłoga.
Wiem.
Ale fajna.
Źle tu zrobiłem, kurde. Masz tą slabę, weź mi zarzuć.
Szukam mączki. Nie mam.
Do skrzyni może są.
Co to są?
Nie spadnij, nie spadnij. O, dzięki. Sysu, sysu.
Wseso, wseso, wseso.
Lolowca.
Lolowce.
Chodź, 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 chodź.
No chodź, chodź, chodź.
Mamy owce w domu.
Mam owce w domu. Serio?
Aha, chodź. No idź. Co za grubas. O, zamknij. Jest.
No wyszła.
Nie wiesz. Mamy owce w domu. Nie, nie, nie bij jej. Powiedziałem coś. Ona jeszcze teraz nie odrodzi wełna.
Ej, co to było?
Idioto.
Ej, co to było? A, tu będzie piecyk.
Lol, nie P V P.
<laughs>
To był kominek. Co za frajer, chciałem ją pokolorować na różowo. Co za ty, weźcie go, hejtujcie w komentarzach.
No nie. Chcę mieć widzów, chcę mieć dwa tysiące.
Napiszcie, że jest, kurde, ten. E, nie ma serca, bo owce zabił.
Ja nie zabiłem, ja tylko ogoliłem.
No i co? Ale ogoliłeś ją, a jej to bolało, bo, bo obrażenia dostała.
To kończymy odcinek?
No.
Z wielkim bólem. O, creeper! Idź, idź, szybciej, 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 szybciej.
Koka, chodź tutaj.
A ciekawe, czy przeze mną pójdzie. Jaki głupi. O, w dup!
Koka!
Nie ma schodów.
O. <laughs> Jakie chamstwo.
Zabiłem owcę.
Dobra, chodź. Kończymy odcinek. Idzie już cię pocieszyć, widzisz? Się patrzy na ciebie i co poszła. <laughs> Tylko ją dotknij, to cię zbanuję.
I to ci oddam. Dałem jej wełnę. No i uciekła od niej.
Ta, oddaj, oddaj.
Uciekła od niej.
Pa. Jaki to
<laughs> Ej, chodź do niej, chodź o tu. Tu skończymy odcinek.
Dobra.
No dobra, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Zapraszam na mój kanał, zapraszam na kanał Kampera, żebyście też go zasubskrybowali. Jeżeli oglądacie u niego, żebyście mnie też zasubskrybowali.
Myślcie. A, dobra, to, to ja.
No właśnie.
Myślcie nazwę dla tej owcy ogolonej. No, to nara.
Nara.